Ten w tygodniu, natomiast no, trzeba powiedzieć, że Wisła zaprezentowała się nieźle, była zespołem może troszeczkę słabszym od Rapidu, ale też potrafiła stwarzać sytuację. Jest to zespół...
siedemdziesiąt siedem Baena i debiutant Biedrzycki numer dziewięćdziesiąt siedem, jedynym młodzieżowcem Kutwa, trzydzieści Sise, trzy pięćdziesiąt pięć Poczobut i dziewięćdziesiąt dziewięć Durmusz. Tak wygląda pierwsza jedenastka trenera po tej stronie Warszawy, gdzie kibicuje się Polonii. Natomiast to jest trochę inna historia, jeśli chodzi o zespół gości. Oni najpierw powinni się ustabilizować na boiskach pierwszoligowych, a sezon zaczęli przecież od falstartu. No to gra. Natomiast z, całej z całą pewnością będą zagłuszeni w tym tumulcie na obiekcie krakowskiej Wisły. No i pierwsza szansa gości, ale przerywa tę akcję arbiter Tomasz Wajda, dlatego że sfaulowany był. Albo Rodado, albo Sapała, to dwa różne pomysły na ten stały fragment gry. Rodado, lewa noga i interwencja Mateusza Kuchty. Grudniewski.
Mam wrażenie, że Młyński nie wyczuł tej sytuacji, że można tą piłkę dostać szybko.
Rodado kapitalnie zagrał, Sukiennicki, pole karne, Sukiennicki! Pomysł miał świetny. W stronę Młyńskiego, Baena, Rodado, Sukiennicki w tej akcji. I teraz Młyński szeroko, zobaczmy, okazja jest w polu karnym. Rodado nadciąga, Jaroch obok bramki.
To nie wiem, czy gdyby to by szło w światło bramki, czy bramkarz by zare...
Z pewnością Wisła oczekuje po sobie więcej, natomiast z perspektywy Polonii po przegraniu meczu ze Zniczem, mecz układający się na remis, to wcale nie są złe wiadomości w Krakowie.
No Wisła, y, Polonia będzie czekała na takie akcje, na taką sytuację, którą stworzyła, bo...
Speaker przed startem tego meczu wspomniał o tym fakcie istotnym dla wiślackiej społeczności. Na pewno najlepiej byłoby to uczcić zwycięstwem nad zespołem Polonii, która w pierwszej części pokazała, że może być bardzo trudnym rywalem. Predenkiewicz wraca za nim kolej, a piłka wraca pod nogi Bajdura. Jest Zjawiński, Poloniści teraz czwórką, to może być okazja dla zespołu gości. Poczobut, jest Terpiłowski, Terpiłowski, Ciczkan z problemami. Pierwszy celny strzał polonistów w tym meczu.
Ale to jest druga najgroźniejsza sytuacja w tym...
Tyle, abyśmy pamiętali ten mecz dłużej niż pięć minut po końcowym gwizdku. Dośrodkowanie w pole karne Sapały, kolej i nie ma bramki!
O, to była sytuacja najlepsza dla Wisły Kraków. Nie, wydawało się, że nie jest to aż tak trudne, żeby tego nie skończyć.
No na pewno pięć sześć metrów do, do linii bramkowej. Nie ma mowy o tym, aby wracać do tej sytuacji z jedenastką. Mamy wznowienie gry. Rodado.
Rodado, bardzo dobre dogranie w pole bramkowe. Poradził sobie jednak świetnie Kuchta. Baena, faul na Bajdurze. A łącznie to piąta kara tego typu. Zobaczmy Zjawiński i jaka decyzja sędziego. Rzut wolny dla Polonii Warszawa i czerwona kartka.
I czerwona kartka. Przypadkowo, natomiast to nie usprawiedliwia Biedrzyckiego przed tym zagraniem, jeżeli tam nie było spalonego.
pięćdziesiąta szósta minuta, tak się kończy koszmarnie.
Dobrze zagrana, tutaj zobaczmy.
Cisse.
Natomiast tutaj jeszcze nie było przesunięcia.
Piłka mija.
Źle ustawiony Biedrzycki. On poszedł za bardzo za kolejem i dlatego nie kontrolował w tym momencie Zjawińskiego.
Wyskoczył świetnie Zjawiński, kapitalna robota napastnika Polonii, natomiast tu widzimy Biedrzycki bez kontaktu z piłką powoduje upadek. To pięćdziesiąta dziewiąta minuta. Ilkay Durmuş, poprzeczka! Jeszcze Cisse, jeszcze będzie okazja przed piłkarzami Polonii. Zobaczmy, uprzedzony Zjawiński wybija Rodado. Baena. Ależ kapitalnie Kołodziejski zebrał mu piłkę. Bajdur już myśli tylko o tej akcji. Bajdur ponad poprzeczką. Ładny, efektowny strzał, aż przygasił trybuny, natomiast nie na tyle. Ostatnią albo jedną z ostatnich. Jeszcze przed nami trzy minuty. Patryk Gogu i kapitalnie Kuchta! To był kolejny moment Rodado. Jeszcze zagranie na dalszy słupek, nie ma zamknięcia. Jeszcze domaga się publiczność tego, żeby Wiślacy spróbowali, choć zaraz upłynie te pięć minut, które doliczył Tomasz Wajda, a nawet skończył przed upływem dziewięćdziesięciu pięciu dokładnie arbiter. zero do zera na stadionie imienia Henryka Reymana.